Ej, siema ludzie i zwierzęta oraz ty mały hejterze, ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Najlepsze jest to, że ja mam mnóstwo, mnóstwo, tak, mogę powiedzieć, że spokojnie z cztery konsultanty nagrane na zapas, tylko ja je wszystkie muszę zmontować, wszystkie. I teraz muszę sobie, tylko nie, zacznijmy inaczej. Siema ludzie, nie, zacznijmy od tego, że muszę je montować, nie mam czasu. Wiecie, czemu nie mam czasu? Bo oglądam do... Tuptuś! Nie gryź łóżka. Bo oglądam z Dom z papieru i ja oglądam, ja jestem pojebany, ja to oglądam do drugiej, do trzeciej w nocy, Dom z papieru, ja później rano wstaję, ja pierdzielę, nie mam siły na nic. I ja, najlepsze jest to, że ja mam scenariusz, dzisiaj byłem na próbach do szpitala. Co jest najlepsze, ja nie nauczyłem się go na pamięć, tylko wręcz czytałem, nie no, nie czytałem, tylko mówiłem normalnie. Dużo rzeczy swoimi słowami i wszystko było okej, przeszło, jutro są nagrywki, jutro i pojutrze są nagrywki do szpitala, no i gram jedną z głównych ról. I najlepsze jest to, że ja idę, ja nie uczyłem się tekstu, ja wolałem oglądać Dom z papieru niż uczyć się tekstu i no i tyle. Jutro są, o, no i co, no i jak, ja, było dzisiaj tak gorąco i nie, opowiem, że sobie kupiłem kilka Monsterów i będę sobie elegancko je pił, bo były u mnie takie wieczory z piwkiem, że zimniutkie piwko w lodówce. Ja nie jestem w ogóle fanem alkoholu, znaczy jestem, ale takich, wiesz, taki whisky, coś w tym stylu, no to coś pięknego. Grant's to jest moja perełka. I raz pamiętam, że kupiłem na wieczór piwo, ale finalnie nie wypiłem, nie chciało mi się i ja rano otwieram lodówkę, zimniutkie piwo, nie, no kurczę. I cały dzień o nim myślałem, jak wróciłem z pracy, to od razu sobie wypiłem i to było, czułem się jak taki, wiesz, no, taki typowy Polak. No i dobra, jak było na próbach dzisiaj? Na próbach było tak, że ja byłem z dwoma dziewczynami i co się okazało, te dwie dziewczyny, no profesjonalistki, no grały swoją rolę, ja tylko, o kurde, to grubo, ja zaraz muszę też tak się wczuć jak one. A ja nie za bardzo znałem scenariusz, więc musiałem tam dużo improwizować, ale wszystko było okej. Ani razu po tym, jak powiedziałem swoją kwestię, reżyser nie musiał po mnie poprawiać, także myślę, że spoko. Nie, w ogóle się nie stresuję, jak zero stresu, zero, ja to w ogóle tam na lajcie siedziałem i gadałem. Ej, mega, ja jak przyszedłem tylko z Biedronki, to wrzuciłem go do lodówki i tylko czekałem, jak go otworzę, wypiję. Bo jest tak gorąco, wróciłem rowerem, od razu pierwsze co, prysznic i... A, najlepsze jest to, że już to nagrywałem, ale było za krótkie i musiałem jeszcze raz nagrać. Dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro. Jak zwykle o tej samej porze 18 był z wami Aduś, trzymajcie się i cześć.